Myśmy wygrali mecz dosłownie na 2 minuty przed końcem 4-3. I pamiętam Marka Kleistra szedł, mój kolega, trener, który prowadził wiele, wiele różnych drużyn. Mówi, dobra, weź, weź ta idź ta bobowiaki.
Zamieszanie kolosalne. Cudowna parada Jana Tomaszewskiego.
No i tak sobie pomyślałem, kurczę, fajna sprawa, może właśnie z tym piłkarstwem. Że pracowałem tutaj w szkole, miałem też dwóch znajomych nauczycieli, którzy powiedzieli, że nie ma sprawy, założymy drużynę. A Irek, ty się zajmij tylko i wyłącznie tymi sprawami organizacyjnymi, czyli zgłoszenia, tam licencje, no takie papierologia i takie jakby biurowe rzeczy. 20 marca 2003 roku w tym budynku zebrało nas się 15-17 ludzi, ale już żeśmy ze sobą chłopacy pogadali, chyba jakieś tam spotkanie piłkarskie też było na boisku, które w tym samym czasie zaczęliśmy remontować. Z programu, nie pamiętam dokładnie nazwy, ale coś tam wiejskiego, żeśmy dostali dofinansowanie, pamiętam, 16 tysięcy, będziemy remontować boisko. Ale no jak wiedzieliśmy, my się przymierzamy, boisko, no to ruszymy. Była to wiosna, czyli marzec 20, jak żeśmy na dole po obecnej bibliotece sobie siedli, wtedy tam była klasa szkoły i no powołaliśmy Gminny Ośrodek, Gminny Klub Sportowy. Dostaliśmy od Gromu Troja Kleszczewo, ale to już latem. Pamiętam, tutaj przyjechali nam, no cały do dzisiaj się szczycą tym, że 19 bramek strzelili nam, a myśmy, no 19-0. Myśmy, no nie mieli po pierwsze składu, a to oni byli w trakcie sezonu przygotowani, a albo skończyli. No w każdym razie dla nich wyjątkowa sprawa. Teraz to może być odwrotnie i prawie, że było, bo dostali, nie wiem, tam 9-1 czy 6-0. Nie pamiętam, ale w każdym razie takie były nasze początki.
Lato. W środku mamy dwóch zawodników. Proszę Państwa, Grzegorz Lato, sam McFarland ucieka teraz.
Z tego, co orientuję się, w latach 70. był Sokół Bobowo. Gdzieś tam między starszymi, dla mnie starszymi, wtedy to była młodzież gdzieś <laughs> 30 niespełnaletnia, bo ja tutaj przychodząc to miałem 24 lata. To opowiadali o tym, że pamiętają, jak w latach 70. były rozgrywane mecze, ale no, trzeba było zacząć od tego, żeby sformalizować sprawę, a dodatkowo znormalizować wymiary boiska, bo ono było dużo, dużo mniejsze. Było, ojeja, poszerzyliśmy o jakieś Nie chcę skłamać, w tym czasie poszerzyliśmy może o 4-5 metrów i o jakieś 10 przedłużyliśmy, żeby miało podstawowe wymiary. W tej chwili ma wymiary na możliwości grania w A-klasie. Artur Breszka i Czarek Gergela, bramkarz i właściwie taki libero, człowiek, który rozgrywał, ale szybko nam się jakoś wykruszyli. No nie tylko kłopot z tym, że się wykruszyli, bo wiadomo, małżeństwo, ale wyprowadzili Czarek też miał kłopoty z barkiem, to był bramkarz, nauczyciel fizyki ZP-ów, a Artur Breszka hajtnął się, no i wtedy się zupełnie urwało. Po 3 latach chyba, może 2, już z nami nie zagrali. Ale taką pałeczkę przejął Darek Zyntek, który właściwie w tym czasie, kiedy myśmy zakładali klub, to on zaczął pracować chyba, czy już pracował w Gdyni i dla niego było to kłopotliwe z tym dojeżdżaniem i trenowaniem, ale to był piłkarz nasz podstawowy, a od dobrych 10 lat to taki mózg tego, co w środku jak gdyby drużyny jest. Pierwszy sezon, wiadomo, dostaje się dość mocne frycowe, ale w naszym przypadku nie było tak. Nie zajęliśmy ostatniego miejsca. Chyba było 14 albo 15 drużyn w B-klasie. W tym czasie awans na pewno wywalczyła Sparta Gogolewo. Nie tak dawno jeszcze drużyna byłego naszego trenera, naszego obecnego trenera, ale była drużyna, która po sezonie, jak się zawiązała i była w B-klasie, potem w A-klasie i trafiła nawet do okręgówki i była bliska otarcia, to nasz trener Krzysiu Radkowski o tym opowiadał, była blisko otarcia się o czwartą ligę. My no, przez pierwsze 10 sezonów żeśmy grali te środki. Pamiętam, jak chyba z 7-8 sezonów wcześniej biliśmy się o awans z Więckowymi. Żeśmy zajęli czwarte ostatecznie miejsce. Wchodził Pinczyn, byliśmy na czwartym miejscu. Pinczyn chyba z Kaliskami do okręgówki. No, gdzieś tam ostatnie 4-5 lat przed awansem byliśmy w tej pierwszej szóstce, że tak powiem, ale no brakowało tej końcówki, gdzieś tam za duże straty z rundy jesiennej nie dało rady gonić. Zaczynaliśmy typowo tutaj bobowiakami. Wysoka, Grabowo, silna ekipa jeszcze była z Grabowo, bo to nasza gmina.
Jabłówko, Jabłowo, z Jabłowa było chyba tam też przewinęło się, no ale wiadomo, silne centrum szkoleniowe i wypuszczające piłkarzy na okrągło, jakim jest Starogard, no to w wieku juniorskim czy tam emeryckim, że tak powiem, dla piłkarzy, fajnie pograć sobie w B czy A klasie i niedaleko, bo do Bobowa no, jest 10 kilometrów ze Starogardu, więc to nie było dla nich problemem. Początkowo tym wszystkim, <laughs> tak, no nie wszystkim, ale bo nie grałem, zagrałem tak naprawdę tylko w dwóch meczach i przez pierwsze chyba 5 czy 6 sezonów miałem wyrobioną kartę i byłem takim nie jokerem, tylko człowiekiem, który gdy zabraknie, wpuszczamy.
A jaka pozycja?
<laughs> Defensywna obrońca. <laughs> No to ktoś musi zawsze z tyłu siedzieć, nie? I pilnować, dobrze. Wszystkim się w pewnym momencie na początku zajmowałem, bo to nie tylko była papierologia, ale to było pranie strojów, kłopoty przez to były <laughs> domowe, normalne, bo ile tego przynosisz, nie? I nie mieliśmy żadnych pralni tutaj przy ośrodku kultury, czy tam przy boisku. Tego nie było. Przygotowanie boiska do nikogo innego nie należało jak do mnie. Pomalowanie chorągiewki, otworzenie gdzieś tam szatni, to były moje zajęcia. Pamiętam przez pierwsze 10, może nawet 12 lat istnienia tego klubu, ja kosiłem. Normalnie no, mieliśmy bez napędu kosiarkę taką 38 centymetrów i cały dzień poszedł mojej pracy na skoszenie tężyzna. No i dobrze.
To jest nowoczesna gra teraz, proszę Państwa, Grzegorz Lato ucieka. Aj, ej, ej, ej.
No jest to nasz klub jak gdyby przyjazny i wtedy to nie jest Kosa, to jest klub tak jak Lechia ze Śląskiem, bracki klub Jantar Pawłowo. No tak jak awansowaliśmy do A-klasy i nasza rejonizacja to jest powiat chojnicki i powiat starogardzki i część powiatu jak gdyby tutaj tczewskiego. Tak dobrze mówię? No jeszcze chyba część z Kościerzyny, <clears throat> bo Nowa Karczma i tamte Grabowa, no to chyba Kościerzyna jeszcze jest. Więc no, tak się złożyło, że polubili się nasi kibice najpierw, a później piłkarze. I to nie są mecze jakimś podwyższonym ryzykiem, a są meczami przyjaźni, ale nikt nikomu nie odpuszcza. Nie ma takich możliwych, no nie wiem, scenariuszy, żeby się podłożyć. Tutaj się gra, ale po meczu, przed meczem się witamy, lubimy, wymieniamy. Kibice Jedni i drudzy z okrzykami przeciwnej drużyny i swojej dopingują piłkarzy. Jednym z najważniejszych było moja nieobecność. Dla mnie tragicznie to wyglądało, bo ja miałem ważną rzecz do zrobienia i musiałem, zobowiązałem się do wykonania czegoś. Nie byłem na jednym meczu właśnie ze Spartą Gogolewą. Nie mogłem, no po prostu nie mogłem. I co chwilę, ale w tym czasie jeszcze z telefonami to było kłopotliwe, bo to był rok 2003. To nie było takie sobie, o, że teraz gadasz ile chcesz i albo wideo włącz mi, bo chcę zobaczyć. Nie. Ja tam w ciągu godziny chyba straciłem, nie chcę skłamać, ale gdzieś koło 100 zł. Kiedyś to było dużo, naprawdę, bo zarabiało się tam 800-900 zł. Przeżywałem strasznie ten mecz w Gogolewie, przegraliśmy 8-2, ale początki były dobre, a ja nie mogłem być. To było jedno z takich wydarzeń, które mi no, tak się wyryło i ja no, przeżywałem bardzo. Tak jak zmieniło się, no chociaż widzimy to w telewizorze, jest piłka szybsza. Kiedyś to była <clears throat> jak za Dejny, trochę mógł przytrzymać tej piłki. W tej chwili no, piłka stała się szybka, bardziej chyba fizyczna. Musisz nawet na tym najniższym poziomie B czy A klasy widać, kto trenuje, a kto nie trenuje. Często, jeśli widzisz, ktoś nie trenuje, starcza mu tam na pierwszej połowy połowę i wtedy do przerwy, a po przerwie się robią często cuda. Dużo jest przypadkowości, ale najczęściej wygrywa silniejszy, przygotowany. Bywa tam, że no, na tym poziomie grajkowie pojedynczy stanowią też dużo o wyniku, bo w klubach, tak jak wcześniej wspomniałem, emerytura w wieku 35-40 lat i więcej, no to piłkarze sobie szukają, żeby jeszcze pograć, bo wiedzą, że nie są fizycznie na tyle sprawni, żeby biegać przykładowo 90 minut na ostrych tam jakichś tempach, a tutaj jest lżej, ale bez przygotowania fizycznego nie da rady. My w tej chwili trenujemy 2 razy, 3 razy w tygodniu i ta drużyna, jeśli by wszyscy trenowali, to jestem spokojny, że my tam tę pierwszą czwórkę, a może gdzieś tam liźniemy się, bo znowu jesteśmy szóste miejsce, tak jak z 10 lat temu byliśmy blisko i my czekamy, my nie spieszymy się z tym, żeby awansować, ale powoli, powoli, ta drużyna może za rok będzie w tej pierwszej trójce, nie?
Tak myślę, że na to dwudziestolecie fajnie by było, żebyśmy awansowali. Czyli mamy przed sobą jeszcze jakby rok i pół, bo sezony piłkarskie trwają jakoś inaczej. Są dzielone nie jak kalendarzowe. Ale to by było coś fajnego. Na dwudziestolecie awansować do okręgówki. Nie wiemy, co będzie się działo, bo wiadomo, pandemie, różne choroby mogą być, ale to by był fajny cel i być może on będzie podchwycony niebawem, bo dobrze się układa w tej chwili w zespole i myślę, że jeśli teraz ten sezon dogramy gdzieś tam na wysokim miejscu, zespół się nie rozpadnie, to może w przyszłym sezonie będziemy walczyć o to coś więcej. To coś więcej. To coś.